Piętą piękne zagranie, Brokiel! Brokiel!
Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie na kolejnej pomeczowej konferencji prasowej. Dzisiaj po kolejnym e, szlagierze. Pierwszy mieliśmy tydzień temu z siatką, dzisiaj mecz na szczycie grupy czwartej, trzeciej ligi z Podhalem Nowy Targ. Witam serdecznie dziennikarzy, którzy pracowali e, podczas dzisiejszego spotkania w trakcie ponad grubo dziewięćdziesięciu godzin na murawie stadionu przy Świętokrzyskiej. E, witam serdecznie wszystkich tych dziennikarzy, którzy są razem z nami na konferencji, a szczególnie ciepło moich gości po lewej stronie w osobach trenera Podhala Tomasza Kuźmy. Witam, Tomku. I myślę mocno przeżywającego <laughs> ostatnie fragmenty tego spotkania. Denerwowaliśmy się wszyscy zarówno na boisku, na ławce rezerwowych i na trybunach. Myślę jednak, że mimo wszystko radosny, za chwilę się uśmiechnie Radosław Jacek, dzięki. Witamy serdecznie. Tradycyjnie prosiłbym o komentarz do boiskowych wydarzeń dzisiejszego dnia meczowego, a potem jeśli będą pytania z sali, bardzo proszę o odpowiedzi na te pytania. Tomek, twoja ocena dzisiejszego spotkania.
Co, zacznę od gratulacji, myślę, że nie takich wymuszonych, ale też i, i zasłużonych dla pracy, która tutaj a, jest wykonywana. I też e, czuć było, że dzisiaj e, te dwa zespoły się dobrze znają, że, mm, że to jest mecz, który będzie tutaj a, o dużą wagę, jeśli chodzi o punkty i też dzisiaj takie bezpieczeństwo, jeśli chodzi o samą grę, e, było widać od początku meczu. E, zespołu, zespołu nie podejmowały gdzieś większego ryzyka, jeśli chodzi o, o posiadanie piłki i a, tylko grę bezpośrednią. Było to widać z jednej i z drugiej strony. Myślę, że adaptacja do samej nawierzchni przez nas troszkę potrzebowała czasu, ale uważam, że z biegiem czasu, jeśli chodzi o pierwszą połowę, wchodziliśmy w ten mecz całkiem solidnie i myślę, że do, do pierwszej połowy takie sytuacje Pisarka czy Niedziałkowskiego to były kluczowe sytuacje i, i, i żadna z nich nie została wykorzystana. Druga połowa wydawało się, że bardzo dobrze zaczęliśmy. Uważam, że w najlepszym fragmencie tego meczu tracimy gola i to, to jest moje odczucie. Uważam, że poprzeczka Niedziałkowskiego, dobitka Salaka, tu mogła ta sytuacja gdzieś zaważyć o, o tym, kto strzelił pierwszego gola i kto strzelił w takim meczu pierwszego gola jest, myślę, że już robi bardzo duży krok do tego, żeby wygrać taki mecz. K S Z O to zrobiło, a uważam, że bardzo fajnie wybroniliśmy w pierwsze tempo.
tą sytuację, ale no nie byliśmy skuteczni do końca w tej obronie i, i goniliśmy wynik, jeśli chodzi o końcówkę meczu. Dużo się kotłowało, były, były możliwości, żeby e, zakończyć, być konkretnym, jeśli chodzi o pole karne i tego nam dzisiaj zabrakło. K S Z O, K S Z O zdobywa trzy punkty i dzisiaj się zrównuje z nami punktami, ale tyle jest jeszcze przed nami, że em, myślę, że znając nasz zespół, charaktery tych chłopaków i, i ich e, chęć rywalizowania ciągle o kolejne punkty będzie tak duża, że, że Podhale będzie mm, jeszcze bardzo zadowolone w tym sezonie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Tyle szkoleniowiec Podhala Tomasz Kuźma. Radku, na dzień dobry dzisiaj z kibicami wspomniałem o fakcie, że dwanaście meczy jesteśmy niepokonani. Dzisiaj był ten trzynasty, nie wierzymy w przesądy. Trzynastka okazała się w sumie też szczęśliwa, gdyż udało się z arcytrudnym rywalem zdobyć komplet punktów. Twoja ocena dzisiejszego meczu?
Dziękuję przede wszystkim za gratulacje trenerowi, bo, bo już tam kilka razy się mierzymy i te mecze zawsze na pewno stoją na dobrym poziomie i, i taktycznym, i, i myślę piłkarskim. Co do tego wstępu, przede wszystkim wierzymy w pracę swoją i, i to, co robimy. Chciałem bardzo mocno pogratulować drużynie, bo spotkaliśmy się dzisiaj z bardzo dobrym zespołem, zespołem po, z dobrą organizacją, grającym bardzo intensywnie, bardzo dobry, dobrze czującym się w takiej grze pod zbiórki, rozpędzaniu ataków, co uważam, że w pierwszej połowie, w tym pierwszym fragmencie na pewno funkcjonowało u nas na lepszym poziomie. Rzeczywiście ta druga część tej pierwszej połowy była bardziej z korzyścią właśnie w tych, w tych detalach na, na Podhale. No ale tak jak trener dobrze w sumie ocenił cały, cały ten mecz. Spotkały się na pewno dwa dobre zespoły, które chcą grać intensywnie, które chcą grać szybko i, i my w tym elemencie jednym przy stałym fragmencie gry na pewno byliśmy przede wszystkim skuteczniejsi i, i, i tutaj otworzyliśmy to spotkanie. Można mieć pretensje, że, że gdzieś nie potrafiliśmy skontrolować go bardziej na, na ziemi, żeby, żeby Podhale właśnie nie łapało rytmu, bo to jest zespół, który można powiedzieć z pół sytuacji potrafi zdobyć w cudzysłowie nawet dwie bramki i tak oczywiście nakreślając, jak to wygląda. I, i tutaj jeszcze większy szacunek do chłopaków, że przy ilości dośrodkowań naprawdę dobrze broniliśmy pola karnego, a, a w polu karnym zespół Podhala jest bardzo groźny, ma zawodników, którzy w indywidualnych takich rzeczach dobrze się poruszają, potrafią wypełnić to pole karne. Więc to nie było łatwe zadanie i, i, i tutaj chylę czoła, bo, bo wydaje mi się, że ten zespół nasz nie ma barier w tym, w tym sezonie i tutaj przełamujemy kolejną i, i mam nadzieję, że w dalszym ciągu z pokorą z tygodnia na tydzień będziemy się przygotować do kolejnych spotkań, nie patrząc na to, co, co się dzieje w tabeli, tylko po prostu, żeby być gotowym na każdy kolejny mecz, bo, no bo w tej lidze, jak pokazują wyniki, z każdym można stracić punkty, z każdym można je zdobyć i, i trzeba być po prostu gotowym. Także dziękuję bardzo na koniec kibicom również, bo, no bo kolejny raz wspaniała atmosfera i, i mam nadzieję, że, że utrzymamy ją do końca, bo to jest zależne też od nas, ale, ale myślę, że od nich również, żeby wspierali zespół do końca e, i przychodzili licznie na stadion, bo, bo to dodaje nam skrzydeł i naprawdę no, przyjemnie się gra. Myślę, że tutaj trener też to potwierdzi, że to jest inna, inna atmosfera meczu niż, niż na większości stadionów tej ligi. Dziękuję bardzo.
Tak jest. Dziękuję bardzo. Trener Radosław Jacek. Bardzo proszę, obaj panowie do Państwa dyspozycji.
Panie trenerze, wspominał pan o kibicach. No i kibice też mają swoje wymagania, bo tu kilka razy dzisiaj na stadionie padło chcemy awansu, że tak powiem. Jak wy odnosicie się do tego? To działa motywująco, czy to taka dodatkowa presja? Jak wy do tego podchodzicie?
Czy na pewno z uśmiechem, bo mamy takie hasło w szatni, że presja to jest przywilej. No, jeżeli masz presję na sobie, to znaczy, że robisz dobrą robotę i gdzieś jesteś e, szanowany, czy twoje wyniki powodują, że ta presja narasta, więc e, podchodzimy do tego spokojnie, bo tak jak mówię, gdzieś sobie tak e, jedziemy, jedziemy powolutku e, z jakiegoś tam drugiego rzędu i, i będziemy jechać dalej, a co nam to przyniesie na koniec, to, to wiemy, że to jest piłka i, i znamy te wymagania w Ostrowcu, ja, ja je poznaję, uczę się też e, tych wymagań, ale uważam, że mm, po prostu ta seria, którą mieliśmy w pierwszej rundzie, spowodowała, że ten zespół naprawdę się tak zjednoczył i, e, i to widać przez, e, przez ten okres tych trzynastu spotkań, ale wiemy, że w piłce kolejny tydzień może przynieść złe emocje i zaraz możemy być z zespołu, który ma szacunek do, do zespołu, który może gdzieś tam go stracić, więc no musimy pokornie pracować, żeby, żeby spełniać wymagania, że tak powiem, i, i liczyć na doping kibiców.
I do trenera Kuźmy, bo dzisiaj mówiliśmy o serii K S Z O, ale wy też notowaliście bardzo dobrą serię, bo o ile dobrze policzyłem, to z ostatnich szesnastu spotkań, wliczając te towarzyskie, przegraliście tylko jedno. Czy to oznacza, już pomijając ten dzisiejszy mecz, że tak naprawdę dobra forma zespołów powinna martwić Sandecję? Bo wydawało się, że to murowany kandydat do awansu, a niekoniecznie może tak być.
Nie wiem, czy mikrofon mam wziąć, czy... Mm. Powiem panu, że to, co się będzie działo w obozach innych przeciwników, bardzo mało nas interesuje i nie, nie... Myślę, że naciskamy i my naciskamy i K S Z O naciska i za nami jest kilka zespołów, które, których pytając każdy będzie wierzył do końca i dzisiaj my też jesteśmy zespołem, który mimo porażki dzisiaj będzie wierzył do końca, będzie walczył, będzie ciągle grał do końca i tych meczy, ta zabawa się, tak można powiedzieć, że zaczyna na nowo, bo różnica punktowa jest tutaj bardzo mała. Uważam, że jest to bardzo silny sezon, jeśli chodzi o tą grupę trzeciej ligi. Życzę, chciałbym, żeby tutaj z tej grupy awansowały dwa zespoły i jednym z nich żeby był Podhale.
Wiemy wszystko. Także dzięki za dzisiaj, że byliście z nami. Zapraszam na kolejną konferencję po meczu hitowym tej klasy rozgrywkowej za dwa tygodnie.
Dzięki, powodzenia.
Do usłyszenia i do zobaczenia.